Często osoby przyjeżdżające do Tajlandii są już bardzo szczęśliwe, podejmują decyzję, że chcą tutaj zamieszkać. Jednakże zawsze największym problemem jest to, na jakich zasadach tutaj się zatrzymać, jak wygląda sprawa z wizami i to wszystko, aby legalnie tutaj zamieszkać. Rząd tajski wprowadził na szczęście nową, bardzo atrakcyjną ofertę. Jest to wiza DTV. Opowiem Ci parę szczegółów na jej temat. Obecnie najlepszą wizą, która bije właściwie wszystkie do tej pory wizy, a które pozwalały zostać w Tajlandii na dłużej, jest to wiza DTV. Została wprowadzona w 2024 roku. Pozwala Wam na 5-letni pobyt, gdzie najdłuższy z pobytów to jest 180 dni, jednorazowe, właściwie rok. Wygląda to w ten sposób, że po 180 dniach udajesz się do Emigration Biura i tam przedłużysz sobie na kolejne 180. Jeżeli zdarzy Ci się, że wyjedziesz w ciągu tych pierwszych 180 dni, kiedykolwiek masz ochotę i wrócisz, czas 180 dni zaczyna liczyć się na nowo z momentem powrotu. W przypadku, gdy wyjedziesz na przykład po 2 miesiącach od otrzymania tej wizy na Bali bądź do innego kraju i wracasz do Tajlandii, Twoja wiza zaczyna biec czas 180 dni na nowo. Ta wiza na 5 lat kosztuje Cię 10 tysięcy batów. Ubiegać o tą wizę mogą się wszyscy, którzy pracują zdalnie. Muszą po złożeniu wniosku online. Przypominam, że ten wniosek nie możesz złożyć będąc w Tajlandii. Musisz złożyć w swoim kraju bądź w ambasadzie innego kraju. Czyli nie złożysz, nie zaaplikujesz na tą wizę będąc w Tajlandii, ale jeżeli nie jesteś w Tajlandii, składasz taki wniosek online, należy wykazać dokumentację, z której będzie wynikało, że pracujesz online i masz z tego tytułu dochody, oraz musisz wykazać na swoim koncie, swoim imiennym koncie bankowym wysokość 500 tysięcy batów. Nie da się tego w ogóle porównać, warunków ubiegania się o tę wizę i to, co uzyskujesz w porównaniu do wszystkich innych wiz, które do tej pory są obecne i dostępne dla cudzoziemców. Jest to absolutnie najtańsza i najbardziej korzystna oferta, jaką w tej chwili rząd wprowadził dla cudzoziemców, którzy marzą o dłuższym pobycie w raju i zamieszkaniu tutaj oraz o legalnej pracy.
Jeżeli miałabym porównać, jest to najbardziej zbliżona wiza do warunków wizy studenckiej, jednakże pamiętajcie, że na wizie studenckiej za każdym razem, kiedy opuszczacie Tajlandię, wasza wiza traci ważność i musicie ubiegać się na nowo. W przypadku wizy DTV czegoś takiego nie. No dobra, powiem Wam, przepisy mówią, że możesz otworzyć konto, jednakże banki mimo wszystko troszeczkę robią na razie tutaj problem, jest to w progresie i myślę, że za sekundę będzie to dopracowane i możliwe, aby to konto faktycznie założyć. Możesz oczywiście aplikować samodzielnie o tę wizę, ale też możesz skorzystać z wielu firm, które zajmują się pomocą cudzoziemcom do aplikacji o poszczególne wizy, jednakże sugeruję Ci, abyś sam spróbował. Myślę, że te parę informacji były Wam pomocne do tego, aby wiedzieć, jak prawnie i spokojnie tutaj zamieszkać i też pracować, co jest bardzo ważne, jeżeli podejmujecie tę decyzję, aby zostać w Tajlandii. Zaobserwujcie mój profil, zerknijcie także na mojego Instagrama, gdzie opowiadam ciekawostki o życiu, tradycji, kulturze, jedzeniu w Tajlandii. Bye!